Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W dzisiejszym oświadczeniu poselskim chciałbym zwrócić uwagę Wysokiej Izby na trudną sytuację materialną i finansową klubów sportowych, które uprawiają w Polsce futbol amerykański. Idea powołania do życia ogólnopolskiej organizacji zrzeszającej ruch futbolu amerykańskiego w Polsce po raz pierwszy pojawiła się w maju dwa tysiące czwartego roku. Zaledwie miesiąc później, w czerwcu dwa tysiące czwartego roku, z inicjatywy założycieli dwóch pierwszych polskich drużyn futbolowych doszło w Warszawie do spotkania przedstawicieli wszystkich ośrodków tej dyscypliny sportu w Polsce. Podczas jego trwania utworzono Stowarzyszenie Polski Związek Futbolu Amerykańskiego, a także plan działania na kolejne miesiące. Na dzień dzisiejszy, co warto podkreślić, w Polsce mamy już pięć lig, w których występują łącznie siedemdziesiąt dwa zespoły. To najszybciej rozwijająca się dyscyplina sportu w Polsce, na którego finał na Stadionie Narodowym z całej Polski przyjeżdża do Warszawy prawie dwadzieścia pięć tysięcy kibiców. Futbol amerykański to drugi sport w naszym kraju pod względem największej ilości zgłoszonych zawodników w związku, a w tym przypadku w Stowarzyszeniu Polskiego Związku Futbolu Amerykańskiego zawodników. Jednak sytuacja finansowa klubów i zawodników nie jest zadowalająca, a wręcz w niektórych przypadkach wymaga natychmiastowych zmian i interwencji. Polscy zawodnicy, jak i zarządy klubów nie otrzymują żadnych pieniędzy. Wynagrodzenia otrzymują tylko zawodnicy z zagranicy i trenerzy. Nowe kluby cały czas się tworzą, niestety ze względu na brak pieniędzy także upadają. Związek ministerialny na pewno pomógłby w znalezieniu pieniędzy, ale nie można go założyć, gdyż futbol amerykański nie jest dyscypliną olimpijską. Osobiście kibicuję drużynie Top Liga Amerykańska Zagłębie Steelers z Będzina. Jest to drużyna, z której jestem dumny i podziwiam ją za jej determinację. W drużynie tej trenuje obecnie ponad dziewięćdziesięciu zawodników i funkcjonuje tylko i wyłącznie dzięki wsparciu prezydenta miasta Będzina, pana Łukasza Komaniewskiego i władz samorządowych, lokalnych sponsorów, menedżera Szymona Widery, trenera Jasona Blasko, zaangażowania działaczy, chociaż jakby pan Wojtek Borkowski, wielki fanatyk, sponsor i fotograf drużyny Zagłębia Steelers. Zbieżność nazwisk z moim oczywiście jest tu przypadkowa. Jednak wsparcie dla zawodników w postaci na przykład stypendiów nie jest możliwe na chwilę obecną, bo futbol amerykański w Polsce nie jest dyscypliną olimpijską. Zatem siadam do Ministerstwa Sportu z apelem o zainteresowanie się tą dyscypliną sportu w Polsce, która wpływa również na rozwój dzieci i młodzieży w Polsce, a przypomnę, że sport jako element kultury fizycznej jest formą aktywności człowieka, mający na celu doskonalenie jego psycho-, psychofizycznych indywidualnie lub zbiorowo. Kultura fizyczna uznawana jest za część kultury narodowej i chroniona przez prawo. Dziękuję bardzo za uwagę.